Siemanko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie muszę wam powiedzieć, że to będzie odcinek na bardzo szybkim tempie, <coughs> ponieważ e, cisnąłem z pracy na szybko na lunch tutaj i właśnie w przerwie na lunch nagram ten odcinek, ponieważ no innej sytuacji nie może być, a tak to byście musieli czekać jeszcze kilka dni, zanim ten odcinek by się pojawił. Dobra, no to jedziemy. E, ostatnio widzieliśmy się chyba tutaj z Lechem w ćwierćfinałowym meczu Pucharu Polski, dalej była Wisła, remis jeden jeden, później ze Śląskiem też jeden jeden i z Pogonią w pierwszym meczu półfinału Polski również jeden jeden. No i z Jagiellonią udało nam się wygrać dwa do jednego, tak więc tabela już się podzieliła na dwie części, mamy dwadzieścia pięć punktów i tutaj różnica pomiędzy mie- miejscem pierwszym a ósmym to jest tylko punktów pięć. Tak więc jak widzicie, wszyscy tutaj mają szansę na Mistrzostwo Polski. Zobaczymy, jak to będzie. Mm. Tak więc tutaj nie będę już pokazywał, to pokażę w następnym odcinku. Dobra. Tak więc jeden jeden mieliśmy na wyjeździe, tak więc jesteśmy w bardzo dobrej sytuacji. Dobra, i na szybko skład. Tak więc Janota tutaj z tego co widzę, widzę wejdzie na prawą stronę. E, Angielski na atak. Barloko, Bany, Malarczyk, Waser, Gikiewicz, Dźwigała, Soke, Salinas. Pylypczuk, Janota. Dobra, myślę, że takim składem możemy lecieć spokojnie z tym meczem. No to zaczynamy. Kurde, ten Barloko jest w optymalnej formie. Dobra, ma tutaj, dobra, niech leci. Dobra, to zaczynamy ten mecz. No i wystarczy nam remis zero do zera, żeby dostać się do finału Pucharu Polski. I zapewnimy sobie już udział w pucharach w następnym sezonie. No ale też oczywiście postaramy się wygrać Mistrzostwo Polski w tym sezonie, co byłoby naprawdę dużym osiągnięciem dla Korony Kielce. Dobra, zaczynamy ten mecz. Ja tu będę sobie popijał swojego szejka. Mutant Mass. <laughs> Dobra, Dźwigała ma żółtą kartkę. Już w czwartej minucie tego spotkania. No i przy piłce Pogoń. Wilk. Pięknie Wasser przeciął tutaj to... Ależ! No ale był faul i Wilk chyba dostanie żółtą kartkę. Nie, tylko kazanie. No i jedziemy dalej z tym meczem. A tu będzie jakaś sytuacja, tak więc gramy dalej. Soke do Dźwigały, Salinas, uwaga, Salinas! Salinas! A strzał tutaj zza pola karnego, ale prosto w bramkarza go, gości. Piłka na Salinasa, nie przejął jednak tej piłki. E, kolejny raz Wilk, tutaj Wasser prawie przeciął to podanie.
No ale e, bardzo, bardzo źle tutaj rozegrał to obrońca Pogoni Szczecin, Angielski. Mamy szansę na akcję Angielski, Pylypczuk! No ale za słaby był ten strzał. Pylypczuka chyba sprzedamy po tym sezonie, tak mi się wydaje, gdyż już jest troszeczkę za słaby. Nawet jak na sezon Ekstraklasy. Angielski siedzi pięknie. Jest bramka. No i mamy dwa jeden w tutaj zestawieniu dwumeczowym. Świetnie. Wasser tutaj ciężko poturbowany, Janota, ale Angielski dlaczego nie strzelał? Co on chciał zrobić z tą piłką, ej? Karol, co ty zrobiłeś? Dobra, dwudziesta minuta tego meczu. Tak więc teraz Pogoń musiałaby strzelić, no w sumie jedną bramkę, żeby do remisu doprowadzić. Tak więc nie możemy do tego dopuścić. Dobra, pierwsza połowa już się kończy z bardzo dobrym wynikiem jeden do zera dla nas. Ehm, gracie dobrze, no ale to, co zrobił Angielski, przecież tutaj spokojnie mogło być dwa do zera. Nie wiem, nie przyjął tej, tej piłki. Nie wiem, co się stało. Dobra, rozpoczynamy drugą połowę. No i jedziemy. pięćdziesiąta minuta już. Angielski na spalonym. Pięknie, już tylko dwadzieścia pięć minut do końca tego meczu. Soke! Ale szkoda, że to nie weszło. I Rogalski ma szansę na kontrę, ale nic z tej akcji już nie wyszło. No i zostało, uwaga, uwaga, dziesięć minut do końca tego spotkania i coś mi się wydaje, że chyba Korona Kielce jest już w finale. Doliczony czas gry. Tak jest, nawet dziewięćdziesiąta czwarta minuta i koniec. Tak, nie dziwię się, że nasi zawodnicy się cieszą, ja również się bardzo cieszę. O nie, chyba nie to chciałem im <laughs> powiedzieć. No ale dobra, wygraliśmy. Idziemy do finału. E, jest zajebiście. No i teraz, aha, jeszcze nie wiemy, z kim będziemy ten finał grać, a kiedy będzie ten drugi mecz, zobaczmy. Będzie rozegrany w środę, czyli jutro, dobra. To od razu dostaliśmy dziewięć tysięcy, tutaj mamy raporty, ale to na razie nie. Dobra, chcę tylko zobaczyć, kiedy będzie... A tutaj już jest, już jest finał. E, we wtorek dwudziestego szóstego, czyli za tydzień. No to dobra, widzimy się tutaj e, mm, przy okazji finału Pucharu Polski. Dobra, to ja będę kończył ten odcinek, no i wracam szybko do pracy. Dobra, no to do zobaczenia e, przy okazji finału Pucharu Polski. Siemano!